Cześć, witam wszystkich w króciutkim poradniku, jak odinstalować E N B. Zaczynamy od wejścia na naszego Steama, gry, bi-, znaczy biblioteka gry. Klikamy prawym przyciskiem na Skyrim, właściwości, pliki lokalne, przeglądaj pliki lokalne naciskamy. I z tego folderu z-, usuwamy wszystkie, wszystkie pliki, które mają na, na początku napis E N B. Tak więc ten, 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 a tego nie. Mhm. Czy coś tu jeszcze jest? Nie. I poza tymi plikami musimy jeszcze zaznaczyć te dwa, czyli D trzy, D dziewięć oraz efekt. One również pochodzą od E N B, więc należy je usunąć. Ja ich nie będę usuwać, bo ja chcę zostać przy E N B, ale mm, wszystko powinno działać. Może się sekundę dłużej ładować Skyrim przez to usunięcie, bo to będą różne zmiany tam w plikach gry, więc to będzie się chwilkę ładować. No nie powinno być to być długo. Po tym zabiegu wszystko powinno ładnie wyglądać, tak jak Skyrim przed zainstalowaniem E N B, więc jakby coś było nie tak, piszcie w komentarzach, a tymczasem ja się żegnam.